Osoby, które tutaj e, protestują, wasze dzieci, wasze wnuki, e, minimum przyzwoitości.
Ty też możesz współtworzyć z nami medium obywatelskie. Subskrybuj checkpress kropka p l w serwisie YouTube i obserwuj na Facebooku. Już teraz.
Osoby, które tutaj e, protestują,
Adam Bysiek, dzień dobry. Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość ma nadzieję, że na piknik PiS, tak ten kolejny i ten, który już się odbył, a który teraz Państwo zobaczą, przyjdzie więcej osób. Dlaczego? No bo nie przyszedł nikt. Oprócz zdegustowanych sączącą się propagandą z pikników PiS, ludzi z ulicznej opozycji. Przyszli, by zaprotestować, a dowiedzieli się, że PiS zasłania się dziećmi.
wasze dzieci także z tego programu korzystają. Wasze dzieci, wasze wnuki. E, minimum przyzwoitości prosiłbym zachować, nie przeszkadzać tym, którzy chcą dzisiaj być razem z nami, którzy chcą korzystać z tego, co dla nich przygotowaliśmy. Wszystkim obecnym tutaj życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, witam na pikniku osiemset plus. Rząd Zjednoczonej Prawicy od dwa tysiące piętnastego roku realizuje konsekwentnie i wiarygodnie politykę społeczną. Wszystkim osobom, które mają inne poglądy polityczne,
Nie wiem, czy Państwo zauważyli, ale ta miła pani ze sceny mówi o ludziach, którzy mają inne poglądy polityczne. Problem w tym, że to w końcu ta sama pani na początku swojego wywodu intelektualnego, a także sam Jarosław Kaczyński mówili o tym, że nie są to pikniki polityczne, a są to pikniki promujące program osiemset plus. To jak jest naprawdę?
chcę powiedzieć jedno. Wasze dzieci też z tego programu mogą korzystać. Ten program jest powszechny, jest skierowany do wszystkich. A dzisiejszy piknik, szanowni Państwo, jest głównie dla dzieci.
No nie wiem jak Państwa dzieci, ale gdyby moje powiedziało mi, że świetnie bawi się na pikniku partyjnym, pikniku PiS, to zapytałbym się, czy to dziecko nie potrzebuje konsultacji z lekarzem bądź farmaceutą.
Więc proszę Was bardzo mocno, nie zaburzajcie, nie zaburzajcie dobrej zabawy dla dzieci, bo ten weekend i ta sobota jest właśnie dla dzieci.
A. H. Ty też możesz współtworzyć z nami medium obywatelskie. Subskrybuj checkpress kropka p l w serwisie YouTube i obserwuj na Facebooku. Już teraz.